Multimilioner będzie żył 200 lat. Czy tak? Ja myślę, że tak, a może nawet dłużej. Rozwiniemy temat w dzisiejszym odcinku. Mega wieje, ale na szczęście mam tutaj pro sprzęt, więc zobaczymy. Będzie to akurat też test dla nowego mikrofonu, także mam nadzieję, że poradzi sobie z tym wiatrem i jakość dźwięku będzie nadal dobra. Słuchajcie, wczoraj na Netflixie, w ogóle czekajcie, pokażę wam jeszcze, w jakim ładnym miejscu jestem. Patrzcie, Widawa jak pięknie płynie tutaj. Jak pięknie to wygląda. Rzeka Widawa. Przepiękna. <laughs> Normalnie bajka. Bajka jak jezioro Bajkał. Idę w las, a co mi tam. Słuchajcie, wczoraj na Netflixie zapoznałem się z bardzo ciekawym filmem dokumentalnym. 47-letni multimilioner Bryan Johnson kilka lat temu wpadł na pomysł, że będzie żył wiecznie. Czy to mu się uda? Zobaczymy. Myślę, że są na to dość duże szanse. To znaczy inaczej. <laughs> Szanse na wieczne życie są też jednocześnie bardzo mocno ograniczone, bo wiadomo, że jak ktoś przyjdzie i nie wiem, utnie mu głowę czy coś, czy chłop będzie leciał w samolocie, który spadnie, no to nie będzie żył wiecznie. Chodzi o to, że on chce zmodyfikować genetycznie tak swoje ciało, żeby ono przestało się starzeć i żeby dzięki temu mógł żyć najpierw 150, później 200, a później może i 500 i 1000 lat. Czy jest to możliwe? Tak, to się na pewno stanie. Pytanie, czy on zdąży dożyć <laughs> tego czasu, bo na dzień dzisiejszy, słuchajcie, chłop dziennie łyka 130 witamin, od kilku lat je codziennie to samo, jakieś tam papki takie sobie robi w blenderze, codziennie je to samo, to jest niesmaczne, o czym on sam mówi. Słuchajcie, dalej wieje. <clears throat> Łyka 130 tabletek każdego dnia, więc on sam już nie wie do końca, co mu pomaga, a co ewentualnie szkodzi, ale raczej mu nic nie szkodzi na tę chwilę, bo parametry ciała w wieku 47 lat ma perfekcyjne, czyli relacja tkanki mięśniowej do tkanki tłuszczowej, tam doszedł do 100%. No faktycznie wygląda jak Apollo, jakby go Michał Anioł wyrzeźbił, tak chłop wygląda. Także całkiem nieźle. Ja tak nie wyglądałem w wieku 18 lat, jak byłem w szczycie formy treningowej, jak on wygląda w wieku 47. No ale okej. No i zafiksował się chłop na tyle, że śpi w jakimś kasku, co mu tam reguluje fazę snu. O 4 rano wstaje, naświetla się jakimiś tam promieniami. Codziennie w ogóle gość chodzi. Ty, bagno jakieś tu jest. Kurde, w bagno wszedłem. Jak utonę, znajdziecie ten film, to znaczy, że Znaczy, że mnie już nie ma. <laughs> Słuchajcie, gościu się zafiksował na tyle, że od kilku lat chodzi spać o tej samej godzinie, wstaje o tej samej godzinie, je codziennie to samo, no od jakiegoś czasu sobie osocze przetacza od własnego syna, bo wyczytał gdzieś, że też te przetaczenia osocza pomagają regenerować się organom wewnętrznym w o wiele lepszy sposób. Kurde, czy ja tu naprawdę nie zginę? Zobaczcie, gadam o gościu, który chce żyć wiecznie, a sam za chwilę polegnę na polu walki. Oby nie. Nie, to jeszcze nie dzisiaj. Chcielibyście. <laughs> Ale sapie, kurde, jak parowóz. No. Gościu wymyślił sobie tą koncepcję, założył, jak sam to nazywa, sektę, która się nazywa Don't Die, czyli jego sekta nazywa się, że nie umrze. I on twierdzi, że do 2027 roku, Bryan Johnson, przypominam, multimilioner amerykański, że jego sekta będzie największą sektą na świecie. Osobiście uważam, że do 2027 to się nie uda, ale z kolei do 2037 myślę, że jest to całkiem możliwe, bo no zobaczcie, żyjemy w takich czasach, gdzie ludzie naprawdę są zafiksowani na tym, żeby żyć jak najdłużej, bo tak jakby o tej śmierci się już nie mówi, boją się o tym w ogóle rozmawiać, no boją się wszystkiego, tak? Więc jak dostaną faktycznie terapie genetyczne, które realnie będą przedłużały życie na przykład najpierw do 150 lat, a później dłużej, no to myślę, że znajdzie się wielu nabywców na tego typu terapię. No i co ci ludzie z kolei jak to zrobią? No wyobraźcie sobie sytuację, gdzie ktoś faktycznie zażył terapię genową, gdzie gwarantuje mu, że jego organizm dożyje co najmniej 150 lat, nie będzie miał żadnych chorób i tak dalej, i tak dalej. To wszystko ta terapia sprawi. No jak będzie wyglądało życie tego człowieka? Według mnie fatalnie. Ten człowiek będzie żył na co dzień w ogromnym stresie, bo on zapłacił dużo pieniędzy za tą terapię, no i chciałby dożyć teraz tych 150 lat. No ale co, jak wsiądzie do samochodu, no to kurczę, trochę strach jechać, tak? Bo jak wypadek, no to koniec, no i terapia się tak jakby nic nie pomoże. Będzie się bał lecieć samolotem na wakacje, no bo kurczę, no. <laughs> Generalnie człowiek, który skorzysta z takiej terapii, będzie miał nieszczęśliwe życie. 100%. 100% nieszczęśliwe życie, będzie żył w jeszcze większym lęku niż ludzie żyją teraz. Zobaczcie, jak pokazała ta sytuacja z tym wirusem, co był, celebrytą. Kilka lat temu, w 2019 się zaczął. To pokazało i jak ludzie w jakim żyją strachu, jak się boją, tak? Wystarczy trochę w telewizji pokazali różnych tam statystyk i ludzie zwariowali, tak? Oszaleli, zaczęli chodzić na dworze chodzili w maseczkach, gdzieś tam jakieś zakazy do lasu były, zaczęli przyjmować zbawienne preparaty jakieś, no i faktycznie niektórzy przez to zostali szybciej zbawieni, dostąpili dzięki preparatom przedwczesnego zbawienia <laughs> przez różne skutki uboczne, ale to już zupełnie inny temat, zostawmy.
Wracając do Bryana Johnsona, jestem w stanie sobie wyobrazić to, że jak on faktycznie opracuje jakąś terapię genetyczną, która będzie przedłużać życie, to on faktycznie może stworzyć największą sektę na całym świecie, ale to nie stanie się na pewno w 2 lata. On teraz, słuchajcie, był na najnowszej terapii genowej w Hondurasie, gdyż w Stanach jest to zakazane, co tam robią w tym Hondurasie. Są to totalne eksperymenty. Gość eksperymentuje na sobie i już pierwsze efekty są. Po tych kuracjach z Hondurasu przybrał ponoć 7% masy mięśniowej w 6 miesięcy. Nie wiem, czy to idzie w dobrym kierunku, bo oni tam bazują głównie chyba na hormonie wzrostu, który jest sterydem, więc nie wiem, czy to dobre. On twierdzi, że tak. Lekarze wypowiadali się też w tym dokumencie na Netflixie. Ten film jest cały czas dostępny, on się nazywa Don't Die, także możecie sobie obejrzeć ten dokument na Netflixie, Don't Die, o tym Brianie. I tam wypowiadają się też lekarze, między innymi z Harvardu. No i oni mówią niektórzy, że te terapie genowe mogą doprowadzić między innymi do, no na przykład nowotwory może sobie wyhodować taką niesprawdzoną terapią ten nasz szalony multimilioner. Więc on też dużo ryzykuje. Na dzień dzisiejszy wygląda to dobrze, słuchajcie, on pokazuje tam liczby, bo nad nim jest cały sztab lekarzy, tam pracuje. Chłop wydaje 2 miliony dolarów rocznie na te swoje fanaberie związane z przedłużaniem swojego życia. No i ponoć jakiś system, na którym pracują, pokazuje mu, że spowolnił proces starzenia o 0,60 chyba procenta, czyli przekładając to na miesiące, jeśli mija 12 miesięcy, no to my, normalni ludzie, starzejemy się o 12 miesięcy, tak? A on w tych statystykach pokazuje, że on co każde 12 miesięcy, jego organizm starzeje się o 8 miesięcy. Czyli tak jakby co każdy rok zyskuje przewagi nad nami na tę chwilę, 4 miesiące. On się po prostu wolniej starzeje <clears throat> przez tryb życia, jaki sobie wypracował, przez te wszystkie chemikalia, przez idealny czas snu, idealną dietę i tak dalej, i tak dalej, przez te przetaczanie osocza według niego, no i przez tą terapię genową, którą w Hondurasie stosuje. <clears throat> Jestem w stanie to jak najbardziej uwierzyć, no bo wszyscy chyba wiemy, że dobre odżywianie, dobry sen przedłuża życie, tak? I to nie jest żadną tajemnicą. Więc jeśli ten chłop zrobił to w sposób ekstremalny, no to faktycznie jestem w stanie to uwierzyć, że jego organizm podczas 12 miesięcy starzeje się o 8, a mój, który je kebaby <laughs> i czasem pije piwo, starzeje się o 12 miesięcy, a może nawet i o 14. No byłbym w stanie uwierzyć w to, że ja w 12 miesięcy tak naprawdę nie starzeję się o 12 miesięcy, tylko tak jakby o 14.
Więc w drugą stronę. To nie jest dobre oczywiście. Ale wracam na siłkę już niedługo. Już lada dzień. <laughs> Już nadchodzę. Wracam siłownią. Będę z wami. <laughs> Jeszcze zobaczycie film z siłowni, spokojnie. Dlaczego mnie tak ten gość zaciekawił? Bo mnie generalnie ciekawią ekscentrycy. I ten gość ewidentnie taki jest. Czy on osiągnie swój cel? Według mnie jest bardzo duża szansa, że teraz on, mając 47 lat, przedłuży sobie życie tymi terapiami, powiedzmy na razie do 100 lat wstępnie. Czyli zobaczcie, mamy 53 lata na to, żeby powstał faktycznie już taki lek, taka terapia genowa, nie wiem co to będzie, czy to będzie jakiś zastrzyk czy coś, który sprawi, że nasze komórki po prostu przestaną się rozwijać, tym samym nasz organizm nie będzie się starzał. Nie jest to w ogóle żadne science fiction, to jest rzecz, która się na pewno wydarzy. Pytanie tylko, czy zdąży się wydarzyć w przeciągu najbliższych 50 lat, czy być może za 150. To jest tylko pytanie, tak? Bo to się wydarzy na pewno, bo nie jest to nic skomplikowane, znaczy inaczej, jest skomplikowane, no bo jeszcze to nie jest zrobione, ale tak jakby nie jest to rzecz nieosiągalna. Jest wykonalna w 100%, o tym też mówią ci naukowcy, że to się na pewno stanie, że jako ludzie, jako gatunek ludzki niebawem uzyskamy nieśmiertelność, no w tym sensie, że nasze organizmy po prostu przestaną się starzeć po zastosowaniu odpowiedniej terapii genowej. Czy to dobrze, czy źle? Słuchajcie, to spowoduje całą masę problemów, no bo wtedy będziemy realnie mieli do czynienia z powolnym przeludnianiem świata za te 100, 200, 300 lat. No bo jak ludzie będą żyli po 300, po 400, po 500 lat, no to nagle się może okazać, że faktycznie za te 200, 300, 500 lat ziemi nam zacznie powoli brakować. No i wtedy wiecie, wtedy powstaną znowu inne ruchy, które będą chciały <laughs> tych ludzi jednak <laughs> nie don't die, tylko w drugą stronę, tylko powstanie taki ruch die, <laughs> czyli będzie ruch, który będzie tych ludzi, wiecie, przyspieszał jednak, żeby z tego świata schodzili. Czy ja bym z takiej terapii skorzystał? Myślę, że nie. Nie widzę w tym jakiegoś specjalnego sensu, no bo tam jest ponoć tak pięknie na drugim świecie, że po co ja mam przedłużać tu swoje życie do 300 czy 400 lat? Jak ja wolę pożyć normalnie 70, 80, ile Bóg da, zobaczymy. Może 100 <laughs> w zdrowiu i odejść tam, gdzie jest lepiej. Także ja bym nie bawił się w tego typu terapię. Zobaczcie, antena 5G. Boicie się? Ja nie, ale Emil, boisz się? <laughs> Przechodzę blisko, nie wiem, może mi to się odbije na zdrowie. Oby nie, oby nie. Mam nadzieję, że mnie ta antenka nie zarazi niczym złym. No, także słuchajcie, kochani. Obejrzyjcie sobie film Don't Die na Netflix. Film polecam. Gość jest totalnym świrem. Czy będzie żył 200-300 lat? Uważam, że tak. Jeśli miałbym obstawiać u bookmachera, czy Czy Bryan Johnson dzięki tym terapiom dożyje 200 lat, to obstawiłbym, że dożyje. Według mnie jest to pewne. No ale wiecie, nie takie rzeczy były pewne według mnie i się nie sprawdzały, <laughs> więc tu też spokojnie. Słuchajcie, kochani. Kończę, bo nie ukrywam, że trochę przemarzłem. Także ja jestem Piotr Kabu Kalbarczyk. Zostaw suba, łapę w górę na tym kanale, będę Ci wdzięczny i widzimy się w następnym odcinku. Siema, cześć!